Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku mam zamiar powiedzieć kilka słów na temat układów elektrycznych. Ten odcinek generalnie jest spowodowany przyjazdem jednego z klientów, w zasadzie takim Seatem do warsztatu. Autko, no właśnie, co się stało? Autko przyjechało do nas na lawecie. Klient no, strasznie poddenerwowany, zużył jedną gaśnicę. No i może tak pokrótce opowiem, co było powodem. Ano powodem, moi drodzy, był taki właśnie sterownik wentylatorów chłodnicy. To jest sterownik no, z grupy Volkswagena, można go spotkać w wielu autach. Jakby tutaj się przyjrzeć, spróbuję Wam pokazać. Tutaj są piny do sterownika, które sterują. Tu natomiast wchodzą duże piny z zasilaniem, które jest przekazywane na wentylatory. Te piny tutaj są bardzo mocno skorodowane. Mam nadzieję, że to uda się jakoś tam zobaczyć na filmie. W każdym bądź razie <clears throat> powiedzmy sobie pokrótce, od czego zaczął się problem. Mianowicie klientowi notorycznie wyłączał się klimatronik. No jak się wyłączył klimatronik, nie było możliwości uruchomienia klimatyzacji, wentylatorów, nie było w wnętrzu samochodu żadnego nawiewu. No wiadomo, to była sytuacja bardzo irytująca dla klienta. Gdzieś tam zaciągnął rady jakiegoś mechanika. Nie będę może wchodził w szczegóły, co to był za warsztat, co to był za mechanik, bo no nie mam zamiaru robić tutaj jakiejś tam opinii, bo to też nie o to chodzi w tym kanale. W każdym bądź razie sytuacja była taka, że ów mechanik dał super pomysł. Mianowicie stwierdził, że skoro problem jest z klimatronikiem i bezpiecznik się wyłącza, on tam według niego nie widzi, żeby był jakiś tam problem, w związku z czym należy zamontować większy bezpiecznik. No i właśnie, co to jest bezpiecznik? Bezpiecznik w układzie elektrycznym jest to element, który z założenia ma być najsłabszy i jeśli dojdzie do jakiegoś zwarcia, uszkodzenia, to właśnie on się ma przepalić. Natomiast wracając do tej sytuacji, klient zamontował większy bezpiecznik, później znowuż większy.
Jeśli chodzi o problem z układem klimatyzacji, w zasadzie z klimatronikiem, on gdzieś oddalał się w czasie, więc no, klient nie musi się, użytkownik nie musi się znać na elektryce czy też mechanice, posłuchał mechanika, znowuż dał większy bezpiecznik i problem znikł. Natomiast problem w całej tej sytuacji pojawiał się w sytuacjach, kiedy dochodziło do uruchomienia wentylatorów chłodnicy. Natomiast no, jeśli chodzi o pogodę, mamy jaką mamy, jest już no, coraz chłodniej, w związku z czym te wentylatory też włączały się coraz później. Doszło do sytuacji, gdzie klient wyjeżdżał poza miasto, no i gdzieś tam stanął w korku. Tam silnik się nagrzał, wentylatory no, powinny się załączyć, tak też powinno wszystko zadziałać, natomiast no, w zasadzie załączyły się. Efekt był taki, że spod maski zaczęły lecieć no, kłęby dymu. Klient się strasznie zdenerwował, chyba jak każdy w takiej sytuacji, użył gdzieś tam gaśnicy do samochodu. Na szczęście nie stało się nic takiego poważnego. No mówię tutaj nic poważnego, bo samochód w całości nie spłonął, spłonęła tylko część instalacji elektrycznej. No i uszkodzeniu, powiedziałbym doszczętnemu, uległ ten właśnie sterownik wentylatorów. Jak się okazało, on już no tak go przytopiło, tak go przyfajczyło, że okazało się, że on już jest teraz w tej chwili zwarty, jest na amen i cały czas zwiera przewody. On generalnie no, na tą chwilę stworzył problem. Klient zużył gaśnicę, akumulator na szczęście się wyczerpał. Całe szczęście polegało na tym, że akumulator nie był pierwszej nowości i bardzo szybko padł. Przyjechała laweta, samochód do nas trafił. No i właśnie, jakie ma powiązanie taki właśnie moduł wentylatorów z klimatronikiem? Otóż, moi drodzy, gdyby zajrzał ten mechanik, który dał wspaniałomyślną radę użytkownikowi Seata, gdyby zajrzał do schematów i zastanowił się troszeczkę, zauważyłby, że w zasadzie jest to bezpiecznik, który, na którego obwodzie, inaczej, jest to bezpiecznik, który zabezpiecza zarówno wentylatory, a w zasadzie to był jeden z kilku bezpieczników, który zabezpieczał sygnały sterujące tym właśnie urządzeniem, I on również odpowiadał za klimatronik. Także w momencie, jak tu było coś nie tak, klimatronik przestawał działać, bo przepalał się bezpiecznik. Natomiast w sytuacji, kiedy użytkownik samochodu zamontował tam no, w zasadzie największy bezpiecznik, jaki się dało, efekt tego działania był taki, że no, w zasadzie już zaczęły iść dość duże prądy przez te przewody, właśnie przez zasilanie, co spowodowało w zasadzie topienie się tych przewodów, palenie się instalacji, kupę dymu. Na szczęście nie stało się nic tam tragicznego. Ale chciałbym, abyście potraktowali to jako gdzieś jakąś tam radę. Jeśli ktoś będzie Wam radził z jakiegoś powodu, powiedzmy, że no tak jak w tej sytuacji przepala Wam się notorycznie bezpiecznik i ktoś mówi Wam wsadź większy bezpiecznik, no to podrapcie się po główce, zastanówcie się troszkę i nie zawsze słuchajcie takich rad. To już jest któreś auto z kolei, gdzie samochód do nas przyjeżdża z spaloną instalacją i z dużo większym bezpiecznikiem niż być powinien. Tego typu działania no, można spotkać dość często, aczkolwiek no niestety to, co jest często, nie zawsze, to co występuje często, nie zawsze jest odpowiednie. Także nie róbcie tego. Kiedyś już mieliśmy też taką sytuację, gdzie klient przyjechał i no, duża część samochodu mu nie działała, strasznie śmierdziało w środku taką właśnie spaloną instalacją. Jak się później okazało, problem był z elektrycznymi szybami. I sytuacja była podobna. Bezpiecznik się przepalał, montowany był coraz większy, coraz większy, coraz większy. No i w końcu doszło do tego, że no właśnie, przewody zaczęły się w pewnym momencie palić, przetopiły no, też inne przewody, spaliło się mnóstwo bezpieczników, no i niestety dopiero wtedy właściciel samochodu stwierdził, że coś chyba jest nie tak i do nas trafił. No, okazało się, że duża część wiązki w samochodzie była spalona, większość elektryki w samochodzie nie działała, była niesprawna. Jak się później okazało, przewody w samochodach idą w no, wiązkach. Jest to dość, dość spora ilość przewodów, która jest gdzieś tam razem spiętych i idą gdzieś tam kanałami razem. Przewody od szyb elektrycznych były niestety tak przetopione, że i tak spalone, że zaczęły robić zwarcie na innych przewodach. Zaczęła się topić izolacja, no i tam mieliśmy co robić, a tego można było uniknąć, bo całym problemem w przypadku tamtego samochodu był po prostu silniczek, który odpowiadał za podnoszenie i opuszczenie szyby. On był uszkodzony, coś z nim było nie tak i pobierał więcej prądu niż powinien, w związku z czym przepalało bezpiecznik. Także to chyba na tyle, jeśli chodzi o takie ogólniki. Chciałbym Wam pokazać też za chwilkę takie małe, nazwijmy to doświadczenie. Chciałbym Wam pokazać, co się dzieje z przewodami, jeżeli ktoś zrobi zwarcie, da zbyt duży bezpiecznik, bo są tacy magicy, którzy potrafią zamiast bezpiecznika dać po prostu kawałek miedzianego drutu. Tak, to już w ogóle nie jest zabezpieczenie, to tego typu rzeczy nie wolno stosować. No to generalnie spowoduje spalenie wiązki, tak jakby zamontować duży bezpiecznik i jest możliwość, że on się przepali. Tak, no wybaczcie, jeżeli ktoś da gruby miedziany przewód typu na przykład 1,5 mm kwadrat, no to będzie problem, bo ten przewód, ten bezpiecznik, nazwijmy go, nie ma opcji, żeby się spalił. Spali się cała instalacja elektryczna, spali się może i nawet samochód, ale jeśli chodzi o taki gruby przewód miedziany, no niestety on wytrzyma. A bezpiecznik, pamiętajcie, to jest zabezpieczenie instalacji elektrycznej. Ale dobrze, już nie będę tutaj mielił tego tematu, bo już chyba całą treść taką istotną powiedziałem. Dajcie mi chwilkę, za chwilkę pokażę Wam pokrótce taki malutki układ stworzyłem, aby pokazać, co się dzieje z instalacją w sytuacjach, kiedy mamy zbyt duży bezpiecznik, bądź gdy po prostu zrobimy zwarcie, bo tak należy nazwać rzecz po imieniu w momencie, jeżeli dochodzi do sytuacji, gdzie ktoś montuje zamiast bezpiecznika kawałek miedzianego drutu, bo uwierzcie mi, takie rzeczy się zdarzają, ludzie tak jeżdżą. Problem się zaczyna w momencie, jak już naprawdę coś przykrego się stanie. Także cóż, za chwilkę kolejna część tego odcinka. W tej części odcinka, jak już wcześniej mówiłem, pokażę takie małe doświadczenie. A więc tutaj mamy żarówkę zasilaną, ona będzie oczywiście z akumulatora, jak to w samochodzie jest. Potencjał plusowy akumulatora minus. Tutaj mamy jeszcze jeden kabelek, za pomocą którego wszystko tutaj połączę. Więc łączymy Ten przewód, no właśnie, połączymy tutaj, o, żeby nam zwarcia nie zrobiło za szybko. Połączymy z bezpiecznikiem. To jest niewielki bezpiecznik 7,5 ampera, który da sobie radę z taką żaróweczką. Jak tutaj widzimy, wszystko świeci, działa. Wezmę może troszeczkę tą żarówkę schowam, aby nam tutaj zbytnio nie przeszkadzała. Więc mamy tutaj prosty układ, tak jak to w samochodzie wygląda. Po stronie plusowej mamy bezpiecznik, nawet i tutaj w grupie Volkswagena mamy bezpieczniki na akumulatorze. Jak to wszystko pięknie widać, bezpiecznik zabezpieczył nam cały układ. Załóżmy, że podczas użytkowania dochodzi do jakiegoś zwarcia w samochodzie. Kable się uszkadzają, przecierają. Powiedzmy, że to zwarcie będzie tutaj, w tym miejscu. No i zrobimy zwarcie. Nie wiem, czy było widać na filmie, bezpiecznik się przepalił. To jest właśnie zabezpieczenie, które ma chronić nam samochód, czy też instalację elektryczną. Spójrzmy teraz, co się stanie w sytuacji, jeżeli taki bezpiecznik wymienimy. Wymienimy go na... Tutaj spójrzmy, o. Po wyjęciu bezpiecznika wszystko, jak zewrzemy, działa. No, są tacy magicy, tak jak wcześniej mówiłem, którzy potrafią tutaj zamiast bezpiecznika dać kawałek druta. Nigdy tego nie róbcie, to jest zdecydowanie niebezpieczne. Zamontujemy tutaj teraz jakiś inny bezpiecznik. Ten bezpiecznik to jest bezpiecznik 30-amperowy. O. 30 amper, no to jest zdecydowanie więcej niż 7,5 ampera, które tu pierwotnie mieliśmy. Zobaczmy, co się teraz stanie w sytuacji, gdy dojdzie do znowuż uszkodzenia instalacji elektrycznej i dojdzie nam do zwarcia. Za chwilkę tutaj zewrę to. Patrzmy. No i właśnie. Tak jak było widać, bezpiecznik jest jeszcze sprawny. Jest sprawny. Jak najbardziej. Tutaj mamy, może chwilkę poczekam, bo to troszeczkę może być ciepłe. Tutaj, o, jest ok. Odłączymy wobec tego. O, jest ciepło jeszcze faktycznie. Tutaj mamy przewód. Dość, o właśnie, się posklejał i tak dalej. Na filmie było przed chwilką widać, do jakich temperatur dochodzi. O, nawet mamy tutaj zwarte kółko. <laughs> W każdym bądź razie było przed chwilką widać, do jakich temperatur dochodzi elektryka, co się dzieje w momencie, kiedy damy zbyt duży bezpiecznik. Jeśli to by było połączone w wiązce, gdzie przechodziłoby mnóstwo przewodów tutaj wraz z tym przewodem, te inne przewody no, miałyby zniszczoną izolację, co za tym idzie, doszłoby do zwarcia na wielu przewodach. No i w tej sytuacji, jeżeli jest wszystko w porządku i zabezpieczenie mamy takie, jak być powinno, no nic się nie stanie, bezpiecznik nam się przepali i jest wszystko ok. Natomiast jeżeli damy zbyt duży bezpiecznik, no to już wyobraźcie sobie sami, co się dzieje w sytuacji, kiedy taki kabel nam się pali. Jeszcze w ogóle, jeśli to się dzieje w wiązce wraz z innymi przewodami, no może dojść nam do tragedii. Wszystkie przewody zaczynają się topić, palić i no jest kiepsko. Jeśli te przewody mają poprawne zabezpieczenia, poprzepalają się po prostu bezpieczniki i będzie wszystko w porządku, tak? Natomiast tutaj jeszcze zobaczmy sobie, to jest bezpiecznik 7,5 ampera, który zamontowałem na początku. Mam nadzieję, że tutaj będzie widać. Jest on przetopiony, przepalony i on się do ponownego użytku już nie nadaje, no bo nie będzie spełniał swojej funkcji oczywiście. Aczkolwiek spójrzmy, co się stało z kolejnym bezpiecznikiem, który zamontowałem. Był to, znaczy jest to bezpiecznik 30-amperowy. Jak widać, jest on cały, jest on sprawny, nie jest on przepalony, nic się mu nie stało. Możemy go zastosować ponownie i tak też zrobimy. Jak widać, przepaleniu uległ kabel. To był bardzo cienki kabel, właśnie w celu takim, aby pokazać Wam, jak to wygląda. Sprawdźmy. Tak, bezpiecznik jest... Schowam tą żarówkę, bo mnie troszkę razi. Bezpiecznik jest ok. Także mam nadzieję, że pokazało to Wam, jak działają bezpieczniki, do czego one służą i co się może stać w sytuacji, kiedy damy zbyt duży bezpiecznik. Także moi drodzy, reasumując, czytajmy instrukcję. Jeśli się bezpiecznik przepali, nie montujmy większego bezpiecznika. Sprawdźmy w instrukcji samochodu, w dokumentacji, jaki bezpiecznik powinien być zamontowany i zamontujmy taki, jaki być powinien. Nie montujmy większego. Jeśli ten odcinek Ci się podobał, daj proszę łapkę w górę. Jeśli są jakieś ciekawe tematy, które Cię interesują i mogę coś dla Ciebie zrobić, jakiś film nagrać, który będzie Cię interesował, napisz informację pod filmem. Na tą chwilę to będzie wszystko. Dzięki, cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku.